Dzień dobry, Gniazdo Nostalgii z tej strony. Dragon Age Inkwizycja. Podchodziłem do tego tytułu wielokrotnie i za każdym razem po kilku godzinach przestawałem. Zawsze powód sprowadzał się do jednego i był to też mój największy zarzut wobec dwójki. Mianowicie, cały świat gry jest podzielony na instancje, które się nie wydają być połączone. Ale sumarycznie Dragon Age 2 przeszedłem i bawiłem się nawet okej, więc pewnie będzie też tak tutaj? Przechodząc do fabuły, tak jak przy każdej części Dragon Age'a, na początku musimy stworzyć postać. I tutaj możemy się pozytywnie zaskoczyć, ponieważ mamy tutaj faktycznie wpływ na to, kim jest nasza postać. Możemy wybrać rasę oraz klasę. I w przeciwieństwie do poprzednich części, mamy tutaj rasę Qunari. Dlatego też zdecydowałem się na nią. Niestety nasze wybory, w przeciwieństwie do części pierwszej, nie będą miały wpływu na backstory postaci. To musimy sobie dopowiedzieć. Naszą postacią będzie Crazy Horner, a jego backstory sprowadza się do tego, że wraz z cyrkiem cudaków podróżował po świecie Dragon Age'a. Oczywiście jego aparycja była częścią spektaklu, ale to nie było główne danie, ponieważ Crazy Horner posiada pewną specjalną umiejętność. W momencie, w którym znajduje się blisko jakiejś osoby, staje się ona bardziej zrogowaciała. Liczę, że ktokolwiek zrozumiał ten dowcip językowy. Skoro postać została już zrobiona, to możemy się wciągnąć w wir wydarzeń. A obiektywnie dzieje się tutaj bardzo dużo. Najpierw tykamy jakąś babę ze światła, potem strażnicy wtrącają nas do lochu, dzięki czemu lądujemy na tej wielkiej stercie gier, które zaczynają się w więzieniu. Tam gadamy sobie z tą rudą typiarą z Dragon Age 1 oraz typiarką, która przesłuchiwała Varrika w ramach Dragon Age'a 2. Tutaj też podbudowane jest wielkie zagrożenie, z którym będziemy musieli się mierzyć w ramach tej części. Mianowicie, wielka pochwa pojawiła się na niebie. W ramach pierwszego planu po prostu mieliśmy znaleźć wielką rzecz, która zatka tą dziurę. Na szczęście jednak pojawiliśmy się my i okazało się, że nasza rączka rezonuje z tą wyrwą. Dlatego też, żeby to zbadać, udajemy się w okolice wyrwy. I tutaj też w ramach tej drogi będziemy się mierzyć z faktycznymi przeciwnikami. W walce nie zmieniło się za wiele od czasu Dragon Age 2 czy Dragon Age 1. Dużą zmianą jest to, że wertykalność terenu faktycznie ma wpływ na zadawane przez nas obrażenia. I to nie w taki sposób, w jaki sobie myślicie. Z jakiegoś powodu ktoś sobie wymyślił, że nasze strzały, które wydobywają się z naszej pały magicznej, nie będą się tylko sprowadzały do tego, że graficznie reprezentują nasze obrażenia, ale będą faktycznymi projectilami. Możliwe, że tak też było w poprzednich częściach, ale animacje nie były tak wymyślne, więc tego się nie dało zauważyć na przykład, bo strzała po prostu leciała wprost. Więc nie było szansy, że to nie trafi. Tutaj za to przy tych animacjach i przy tych magicznych strzałach, które skręcają jak w Matrixie, bardzo często te pociski uderzają w ziemię, przez co przeciwnik potencjalnie nie dostaje obrażeń.
I tutaj zaznaczę, nie dam sobie za to głowy odciąć, ponieważ możliwe, że po prostu się nie wyświetla damage, który jest przyznawany wrogowi. Dodatkową zmianą jest średnia ilość przeciwników na encounter. Mianowicie w Dragon Age'u 1C było to około 6-7, w Dragon Age'u 2 około 20, za to w tej części średnio walczymy z około trojgiem przeciwników. Nie liczę tutaj misji fabularnych oraz riftów. No i tak ogólnie, czy te zmiany mi się podobają? Nie. Pociski to tam wiadomo. Ale jeżeli chodzi o ilość przeciwników, to przez to właśnie, że jest ich mniej, to trzeba było im zwiększyć ilość HP, które posiadają. Przez to też każdy jeden przeciwnik to jest istna gąbka na obrażenia. I przez to też w sytuacjach, w których bijemy sobie miśka przez 2 minuty, trochę to głupio wygląda. Jak wielki inkwizytor i jego świta trzech najlepszych ludzi biją właśnie niedźwiedzia. Pocąc się niesamowicie, robiąc te przepotężne animacje, tylko po to, żeby ubić niedźwiedzia. Dodatkowo sami twórcy powinni też zrozumieć, że w momencie, w którym zmieniamy średnią ilość przeciwników, powinniśmy też zmienić działanie umiejętności, które jesteśmy w stanie pozyskać. Mówię tutaj o moim doświadczeniu, o moich wybranych umiejętnościach, ale sprowadzały się one do tego, że jestem w stanie zadawać grupowo obrażenia, co w większości przypadków nie jest po prostu przydatne, bo walczymy z jednym przeciwnikiem. A jak walczymy z grupą, to zwykle redukcja do jednej osoby, z którą walczymy, przebiega bardzo szybko i właśnie znowu moje spele wtedy są już nieprzydatne. Jeżeli myślicie, że to już jest sporo problemów z systemem walki, to uwaga, uwaga, będzie tego więcej, ale w późniejszym etapie materiału. W ramach podróży do Riftu zebraliśmy już całą drużynę. W skład tej drużyny wchodził m.in. Varric. Nie mówi on niczego ciekawego, nie mówi, że jest postacią z dwójki i tak dalej, ale jest to takie naturalne połączenie między dwójką a Inkwizycją, więc warto o tym wspomnieć. Dochodzimy do Riftu i mamy tutaj wielką walkę z bossem. Walka sama w sobie nie jest niczym interesującym, mianowicie demon, z którym toczymy wielką bitwę, od czasu do czasu jest niewrażliwy na obrażenia. Żeby tą wrażliwość zyskał, musimy kliknąć na Rifta. I tak w kółko aż do momentu, w którym pokonaliśmy demona. Po całej potyczce zamykamy Rifta. Przynajmniej próbujemy, no bo się okazuje, że nie został zamknięty w całości. Od tego też momentu zostajemy wielkim bohaterem Inkwizycji. Mianowicie, uwierzyli nam po prostu, że jesteśmy w stanie zamykać rifty, więc jesteśmy jedyną nadzieją. I teraz możecie mi napisać, jak wam się podoba zamysł fabularny Dragon Age'a Inkwizycji. Bo mi się na ten moment bardzo, bardzo podoba. No tylko, że jest jedno ale. Przez następne 10 godzin gameplayu nie będzie fabuły. Ciąg gameplayowy od teraz wygląda w taki sposób, że podchodzimy do stołu, na którym mamy narady wojenne.
Odblokowujemy tam jakiś region, do którego się udajemy i w tym regionie wykonujemy najgłupsze misje na świecie. Czy też może nawet nie najgłupsze, ale najbardziej podstawowe, jakie jestem w stanie sobie wyobrazić. Bo tutaj nawet nie musimy porównywać do tej podstawowej misji, która zwykle jest podawana właśnie jako przykład takiej bardzo podstawowej. Chodzi mi tutaj o tą misję, w której farmer prosi nas o to, żeby zabić wilców, bo wilcy atakują owieczki. A jeżeli mi nie wierzycie, że tego typu misje tutaj występują, to tutaj na przykład musimy zebrać 10 mięs. A w następnym questie musimy odzyskać skradzionego bizona. A kto ukradł bizona? Oczywiście, że wilki. Najlepsze w tym questie jest to, że ten quest jest cholernie kurwa zły. I nie chodzi mi o ten podstawowy zamysł na questa, że nie jest za bardzo kreatywny, bo to tam mniejsza. Ale w momencie, w którym odzyskaliśmy bizona, zabiliśmy te wilki, to musimy go zaprowadzić do osady. No i fajnie by było, gdyby nasza postać na przykład skomentowała to w jakiś sposób, że o, bizonie, podążaj za mną. To nie, tutaj nikt tego nie powie. Bizon po prostu za nami podąża. Nie mamy jakiegoś głupiego dzwonka jak w Wiedźminie, nie mamy właśnie ścieżki dialogowej, nie mamy kurwa niczego. Bizon po prostu za nami podąża. I nie dość, że sam Bizon jest naprawdę bardzo wolny, więc quest jest bardzo przedłużający rozgrywkę, ale każda przeszkoda jest dla niego przeszkodą kurwa nie do ominięcia. W każdym razie, żebyście mieli jasność, oczywiście, że jeszcze tykniemy fabułę Inkwizycji, ale w tym momencie chciałbym się skupić przede wszystkim na wadach oraz zaletach Inkwizycji, które widzę w ramach tego segmentu gameplayowego. A to będziemy robić przez następne 30-40 godzin. Jeżeli jednak chcecie tylko momenty fabularne, to luknijcie sobie na timestampy. Przejdźmy do konkretów. W momencie, w którym zrobiłem materiał z Dragon Age'a 2, to bardzo często pojawiały się komentarze sugerujące, że Dragon Age Inkwizycja bardzo przypomina MMO. I te komentarze raczej cechowały się pejoratywnym wydźwiękiem. I ja tutaj po części się muszę nie zgodzić, ponieważ uważam, że zamysł na grę MMO, tylko że w single player, jest przegenialny przy odpowiedniej egzekucji. Tutaj za to BioWare stoi w takim niezdrowym rozkroku, ponieważ twórcy oparli całą grę na systemie Dragon Age'owym. Co cechuje ten system? Na przykład to, że nigdy nie urośniemy w siłę na tyle mocno wobec przeciwnika, że będziemy w stanie go one-hitować. Nawet jeżeli skalowanie się poziomów przeciwników nie jest tutaj pełne. Mianowicie skalują się oni do konkretnego poziomu i tyle. Wyżej już nie dosięgną. No i to są po prostu cechy systemu, nie ma w tym nic złego. Ale w momencie, w którym połączymy te cechy systemowe z tym, że na jeden region przypada nam około 200 walk, to pojawia się duży problem, ponieważ Dragon Age Inkwizycja w bardzo szybkim tempie staje się nużący. Wspierane jest to właśnie przez ilość przeciwników, dodatkowo przez ilość speli, z których korzystamy. No bo w systemie Dragon Age'owym raczej zdobywamy właśnie mało poziomów, więc zdobywamy mało punktów umiejętności, więc jesteśmy w stanie zdobyć małą ilość umiejętności, Dodatkowo, nawet jeśli zdobędziemy dużą ilość umiejętności, to tak czy siak użyjemy tych speli dwukrotnie lub trzykrotnie w ramach całej walki, ponieważ mana nie pozwala nam na więcej. I gdyby jeszcze twórcy w ramach questów próbowali coś z tym zrobić. Mianowicie, co z tego, że na przykład na danym regionie znajduje się 200 grupek przeciwników, w momencie, w którym dostalibyśmy masę aktywności pobocznych. Czy to minigierek, czy przegadanych questów, cokolwiek, co by sprawiło, że przez moment skupiamy się na czymś innym. Niestety jednak dostaliśmy pojedyncze questy, w których mamy faktycznie opcje dialogowe, które często nie zmieniają niczego, oraz minigierkę, w której łączymy gwiazdy. Dziękuję, BioWare. Tego oczekiwałem. A skoro już przy tym jesteśmy, to możemy poruszyć poruszanie się po mapie. W momencie, w którym zdecydujemy się otworzyć mapę, to możemy się teleportować do niektórych lokacji. W większości będą to nasze obozowiska, ale będą też specjalne punkty szybkiej podróży. Możemy też poruszać się po mapie tradycyjnie oraz mamy mounty.
Koń by się uśmiał wydawnictwa Egmont.
To wygląda jak poruszanie się na koniu w jakimś Towards 1, a nawet nie jestem pewien, czy tam było poruszanie się na koniu, ale jestem pewien, że jeśli było, to wyglądało tak. Nie dość, że to wygląda jak gówno totalne z 2003, a nie 2014 roku, to przede wszystkim nie pełni swojej roli, ponieważ nie przyspiesza nas za bardzo. No bo żeby przyzwać konia, nasza postać musi stanąć, zagwizdać, koń się musi pojawić, potem musi się pojawić animacja wejścia. Po tym wszystkim wreszcie jesteśmy w stanie się poruszać na koniu z prędkością około 1,5 razy nasza podstawowa prędkość. Więc nie jest to po prostu jakaś duża prędkość, to po pierwsze, ale po drugie, cały nasz team zostaje po prostu usunięty w tym momencie. Strasznie niszczy to jakąkolwiek imersję, którą mogliśmy mieć, a po drugie, odcinamy się od kontentu, w którym postacie gadają między sobą. Dlatego też przyznam się, nie używałem tego konia za często, bo nie chciałem go widzieć. Skoro przy tym jesteśmy, to poruszmy naszych towarzyszy. To jest chyba podpunkt, którego mi najbardziej szkoda, ponieważ żadnej ewolucji od czasów Dragon Age 1 tutaj po prostu nie ma. Jesteśmy w stanie przeprowadzać interakcje z naszymi towarzyszami w obozowisku oraz w momencie, w którym jesteśmy w trakcie free roamu, to od czasu do czasu odzywają się do siebie. I tutaj nawet nie oczekiwałbym za wiele, ale interakcje między trzema postaciami albo czterema postaciami, a nie tylko dwiema, byłyby naprawdę mile widziane. Zwłaszcza że towarzysze tutaj za bardzo się nie wcinają w trakcie questów. To sami przyznacie, że byłoby to dziwne, gdyby, nie wiem, jakiś gościu oburzył się dlatego, że zbieramy mięso, a on jest weganinem na przykład. Chociaż w momencie, w którym spojrzymy na questy główne, to jest o wiele lepiej, chociaż są też pewne problemy. Miejscem jednego z następnych questów głównych będzie nasze obozowisko. I mimo tego, że już w Dragon Age 1, w momencie, w którym mieliśmy tak globalnego questa, jak na przykład quest końcowy, to musieliśmy wybrać sobie drużynę, z którą idziemy.
Ale wiedzieliśmy, co dzieje się z drugą częścią drużyny. To w Inkwizycji niestety te postacie, których nie wybraliśmy do drużyny, po prostu nie istnieją w czasie wykonywania tego questa. Co jest słabe. Ale żeby nie było tak negatywnie, to poruszmy wszystkie pozytywy, które ja widzę w Dragon Age Inkwizycja. Ta gra do tej pory wygląda naprawdę dobrze i niektóre otoczenia sprawiają, że jesteśmy w stanie się zatrzymać i po prostu spojrzeć na to, gdzie się znajdujemy i tak dalej. Zwłaszcza w momencie, w którym porównamy te otoczenia z Dragon Age'em 2 czy też 1. Dodatkowo przy tej grze idzie się po prostu odmóżdżyć. Włączamy ją sobie na pół godziny, idziemy sobie w jakieś tam miejsce, które mamy zaznaczone na mapie, pokonujemy parę stworów, idziemy sobie w następne miejsce, no nie musimy się skupiać na tym tytule. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o plusy w Dragon Age Inkwizycja. Nie ma ich za wiele. I teraz poruszmy punkt, który uważam, że jest najgorzej wykonanym aspektem tego tytułu i sprawia, że właśnie gra się w niego tak topornie. Twórcy podbudowali fabułę w taki sposób, że ma się wrażenie, że to, co jest stawką tej fabuły, to jest właśnie cały świat. Że w momencie, w którym nie wykonamy odpowiednich ruchów, to świat czeka zagłada. Po prostu apokalipsa jest tuż za rogiem i każdy zdaje sobie z tego sprawę. No i patrząc na gameplay w tle, gdzie widzicie tą apokalipsę? Gdzie widzicie jakiekolwiek zmiany w świecie, które nastąpiły wskutek tego, że są rifty na świecie? Gdzie możecie zobaczyć tych ludzi, którzy zostali dotknięci tą tragedią? W momencie, w którym wykonujemy questy dla nich, które polegają na tym, żeby odzyskać im bizona. I ja wam to mogę powiedzieć z mojego doświadczenia w tej grze. Tego nigdzie po prostu nie widać. Dodatkowo, przez to jakie questy wykonujemy i jakie nagrody dostajemy, a na przykład dostajemy nagrodę w postaci miecza, to absolutnie nie ma się tutaj wrażenia, że stoimy na czele potężnej inkwizycji. Zmiany, które zasugeruję, przedstawiają się następująco. Albo robimy wątek wielkiej wojny z riftami. I większość misji tak czy siak polega na walce, tylko że mamy to zrobić w celu odzyskania poszczególnych posiadłości, biomów czy kurcze instancji. A nawet jeżeli nie chcemy przeprowadzić tak radykalnych zmian, to dałoby się sprzedać nam wizję, w której rifty mają faktycznie wpływ na otoczenie. Na przykład nie wsadzajmy riftów w jakieś dziury, w jakieś odosobnione miejsca, w jakieś jaskinie, tylko wsadzajmy je w wioski. W momencie, w którym odbijamy wioskę, czy też rozwalamy tego rifta, zamykamy go, to wieśniaki wracają tam do tej wioski, więc mamy wpływ na otoczenie. A jeżeli nie chcemy przeprowadzić zmiany miejscówki, to w dalszym ciągu na tym zadupiu, gdzie znajduje się rift, fajnie byłoby zobaczyć tą zarazę, która wypływa z tego rifta. Załóżmy, że wszystko tam wokół umiera. Że same rifty nie sprowadzają się po prostu do tego, że przeciwnicy z niego wychodzą, tylko że wychodzi coś poza tym. Dlatego też po rozwaleniu tego rifta, z którego wyciekła jakaś zaraza, załóżmy białe zimno, bo mimo wszystko z tym to się kojarzyć może, to po rozwaleniu właśnie tego rifta miejscówka wydaje się znowu przyjazna, więc ponownie mamy pokazany wpływ na otoczenie.
A w tym momencie po prostu pokonaliśmy przeciwników i riftu nie ma. Skoro plusy i minusy tytułu mamy już z głowy, możemy zająć się dalszym przebiegiem fabularnym. Do rozwalenia demonów potrzebujemy sojuszników i tutaj stoimy przed wyborem. Możemy pójść do templariuszy bądź do magów. Jako że w poprzednich tytułach, mimo tego, że jestem magiem, stałem po stronie templariuszy, to tutaj stoję po stronie magów. Sam quest jest niezwykle prosty. Idziemy w konkretne miejsce, tam rekrutujemy maga z wąsem. Po czym mierzymy się z magiem, który jest przeciwko temu, żeby magowie stali po stronie inkwizycji. Ponieważ najlepszym argumentem jest atak. Samo pokonanie tego typa nie będzie takie proste, ponieważ gościu wysyła nas w przyszłość. Tutaj mieliśmy dosyć spory potencjał, ale w ogóle nie zostaje wykorzystany. No bo na przykład mamy najemnika Qunari, który podróżuje z nami. Wskutek tego, że zniknęliśmy, nie zmienia on stron, po prostu gnije sobie w więzieniu. Więc tutaj za bardzo nie ma o czym gadać. Ponownie podchodzimy do tego maga, który się nie zgadza z inkwizycją i musimy go zaciukać. W momencie, w którym to zrobiliśmy, quest zostaje zaliczony, a my możemy ruszać dalej. Już z magami po naszej stronie. Co jest zabawne, to nawet nie mamy przez to możliwości pójścia do templariuszy. Zdaję sobie oczywiście sprawę, że między magami i templariuszami jest pewien wielki konflikt, ale to, że w ogóle nie podchodzimy do tego, że ej, templariusze może się zgodzą w obliczu takiego wielkiego zagrożenia, no to się wydaje po prostu zabawne. Mając już magów po naszej stronie, możemy się szykować do ostatecznego starcia z wielką pochwą. I dzieje się to po prostu w ramach cutscenki? Po tej cutscence, jak już świętujemy zwycięstwo, nadchodzą armie ciemności. I to właśnie z nimi będziemy walczyć w ramach tego questa. I struktura nawet tak ważnego wydarzenia jest po prostu absurdalna. No bo pierwsze co robimy, to idziemy do trebusza i go ustawiamy. W momencie, w którym to zrobiliśmy i wywołaliśmy lawinę, która spowolniła wroga, nadchodzi smok i zabija nam trebusz. My więc wycofaliśmy się do naszej bazy i ustalamy plan. Naszym planem jest to, że mamy drugi trebusz, który ustawimy sobie tak, żeby ponownie wywołać lawinę. Idziemy więc do trebusza i tam ustawiamy go. Smok najwyraźniej ma to w dupie, no bo tego trebusza nie użyliśmy, więc po co go niszczyć? Jak już trebusz ustawiliśmy, to poznajemy naszego wielkiego antagonistę w ramach tej części. Jest nim ziomek z DLC-ka z Dragon Age 2. O czymś tam nam suszy głowę, że zadarliśmy z mocą, której nie rozumiemy, ale on nie rozumie mocy trebusza, którego nie zniszczył swoim smokiem. Więc odpalamy go, wywołując lawinę, tym samym zawalając całą naszą bazę. I tutaj chciałbym poruszyć, jak bardzo niedopracowany jest ten segment. Gra sprowadza się do tego, że ustalamy trebusz, wywołujemy lawinę, po czym wracamy się i ponownie robimy to samo. Tylko że tym razem teoretycznie robimy to w pojedynkę. Tylko że nie. Nasza cała drużyna jest z nami w momencie, w którym trebusz ustawiamy. Znikają w momencie, w którym zaczynają się cutscenki. Następnie w momencie, w którym zasypała nas masa śniegu, przeżyliśmy to oczywiście, Odblokowała się nam dzięki temu umiejętność otwierania riftów, co one-hituje przeciwników. Wydostajemy się z zaspy i idziemy w kierunku, który nam się wydaje odpowiedni. Idziemy, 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 aż trafiamy na naszych towarzyszy. Nasi ziomeczkowie oczywiście się nami zajęli, ale panuje ogólna deprecha i tak dalej. Gadamy sobie z łysiakiem, po czym odpierdziela się to.
Shadows fall and hope has fled. Steel your heart, the dawn will come. The night is long and the path is dark. Look to the sky, for one day soon the dawn will come. The shepherd lost and home is far. Keep to the stars, the dawn will come. The night is long and the path is dark. Look to the sky, for one day soon the dawn will come. There your day and raise it high. Stand your ground, the dawn will come. The night is long and the path is dark. Look to the sky, for one day soon the dawn will come.
No piosenka Priscilli to nie jest. Widząc to, przestałem w to grać. Szczerze jebać ten tytuł. Nie bierze siebie na poważnie, nie bierze mnie na poważnie. Co to ma do cholery być? Jesteśmy w pierdolonym musicalu czy w dark fantasy? Mimo wszystko jednak zobaczyłem na internecie, co się dzieje dalej, żeby wam skrócić. No to tak. Ten przeciwnik, z którym się mierzyliśmy, faktycznie jest ostatnim bossem. Pokonujemy go i Rift zostaje zamknięty na zawsze. No chyba że coś zmienią w Dragon Age 4? No ale o tym się przekonamy za jakiś czas. W ramach podsumowania muszę wam powiedzieć, że Dragon Age Inkwizycja to po prostu średniak. Oczywiście szereg problemów z tym tytułem można byłoby poprawić. Ale bądźmy racjonalni, żaden z tych minusów nie sprawia, że to jest tytuł, którego powinniśmy unikać i którego nie powinniśmy kupić na przykład na promocji za 10 zł. Tylko przede wszystkim nastawmy się na to, że będziemy wykonywać bardzo powtarzalne questy. Plus nie analizujmy naprawdę tego, co się tam dzieje. I właśnie w momencie, w którym podejdziemy do tego tytułu na luzie, bez presji, to myślę, że będziemy się dobrze bawić. Czy przejdziecie ten tytuł? Pewnie nie, bo was zanudzi koniec końców. Ale będziecie się dobrze bawić przez te 10-15 godzin na przykład. No i tak na sam, sam koniec ranking gier Dragon Age. Na pierwszym miejscu oczywiście Dragon Age Początek. W Dragon Age'u 1 zdobędziemy najlepszych towarzyszy, fabuła została wykonana w najlepszy sposób i przede wszystkim sam w sobie został wykonany najbardziej solidnie. To właśnie tam zobaczymy najwięcej detali i będziemy bawić się najlepiej po prostu. Na drugim miejscu znajduje się Dragon Age 2. I to nie tak daleko za jedynką, jakby mogłoby się wydawać. Bo nawet jeżeli można narzekać na pewne elementy tego tytułu, to w momencie, w którym podejdziemy troszkę bardziej na luzie, w momencie, w którym nie spojrzymy po prostu na ten tytuł przez pryzmat jedynki, to jest wykonany naprawdę dobrze. W sensie ci ludzie jeszcze wiedzieli, co robią, wiedzieli, co chcą zrobić, żeby przygotować nas wszystkich na Inkwizycję. No i Inkwizycja, ostatnie miejsce i to tak dwa oczka niżej. Do cholery, nie byłem w stanie skończyć tego tytułu, nawet pod materiał. I to jest po prostu jeden z tych tytułów, które uległy modzie światów, które są przeogromne i są wypełnione gównem. Czasem w momencie, w którym podniesiemy to gówno, będzie tam trochę czekolady, ale no nadal gównem.
I to chyba by było na tyle. Ja się biorę za Sekiro. Do zobaczenia w następnym materiale. To było Gniazdo Nostalgii.